Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was haulem zakupowym spożywczym. Miałam możliwość być w trzech sklepach, dwóch z polskimi produktami, a jeden w Albercie. Oto są moje zakupy. Nie wszystkie mam jeszcze w torbie, bo mi się tu nie pomieściło. Tu w tej reklamówce mam wędlinę. Wędlinę na 2 tygodnie do pracy. Mam i pasztety. Tu mam pasztetowa z pieczarkiem, raczej z tym szczypiorkiem. Ona kosztowała z euro 41, niecałe 30 deko. Tu są różne wędliny. Moje i mojego faceta. To są zakupy, tu jak tu widzicie, w polskim sklepie, w jednym. I w tym polskim sklepie, jak tu widzicie, bon, wydałam 91 euro i 66 centów. To jest, tak jak tu mówiłam wcześniej, jest wędlinka wszelaka, jak dla mnie, tak dla mojego faceta. Na 2, 2,5 tygodnia, bo też jest tu pasztety dokonane. Jest to pasztet, on jest bardzo dobry. Wzięłam go prawie 60 deko za 4,74. Tutaj jest pasztetowa. Tu jest pasztet z królika, pasztet z indyka też. No i mam wędlinkę, szynkę, polędwicę łososiową. To jest moje wędlina. Pomidorki kupiłam w polskim sklepie, malinowe do kanapek będzie. Tutaj mam mięso, jest to karkówka, kilo prawie 70 deko za 11 euro. 6 plasterków, które jutro przeznaczę na obiad. Zrobię sosik z karkówki, więc dzisiaj sobie to zamoczę, przyszykuję, przyprawię, a jutro zrobię. A przez noc się to przegryzie. Tu mam Schabowego. 16 plasterków kupiłam. A ile zapłacę? Tego? To jest 2,5 kilo prawie. I wyniosło mnie to 21 euro za 2,5 kilo. Mam to w plasterkach. Se rozdzielę i będę miała na 5 obiadów. Każdy dostanie po 2 plasterki. To jest wędlina moja z polskiego sklepu Malinka. Tu kupiłam ciasto, ptasie mleczko do kawki. Nam na 2 razy będzie. Każdy miał po 2 plasterki. Ser goudę wędzoną, jest przepyszna. No i tutaj mam gotowe surówki. A więc jedną surówkę to jest 32 deko, 32, 320 deko za euro 60. Tutaj mam kolejną za euro 80. I tu mam trzecią też za euro 34. Trzy różne rodzaje surówek będzie na 3 obiady. To jest z polskiego sklepu i tu jeszcze z tego polskiego sklepu Malinka mam zawijasy z łososia. Coś tam jest, nie wiem, pierwszy raz to mam w ogóle i będziemy próbować. Za 6 euro jest to 430 gram. No i wyniosło nas to 6 euro. No zobaczymy. Każdy będzie miał po półtora. I to jest właśnie wszystkie produkty z polskiego sklepu Malinka. I to nas wyniosło, tak jak mówiłam wcześniej i pokazywałam, 91 euro i 66 centów. To jest pierwszy sklep. Teraz pokażę, co w drugim sklepie kupiłam. W drugim polskim sklepie to są te produkty. Kupiłam, jak to się mówi, sobie szproty za euro 70 i do tego dwie polskie książki. Lee Hild o Jacku Reacherze. Jedna książka i druga książka. Każda książka kosztowała 15 euro, więc mnie ten zakup, tak jak pokazuję tu paragon, wyniosło 31 euro i 66 centów. To jest drugi sklep z polskimi produktami, które sobie pozwoliłam kupić. Natomiast jeszcze pozostał trzeci.
I teraz mamy trzeci sklep. W tym trzecim sklepie to jest holenderski sklep Albertheijn. I tutaj przeważnie to są warzywa, owoce, desery. Kupiłam tutaj dwie paczki rzodkiewek. Dwie paczki, tak jak mówiłam, rzodkiewek. Jedna paczka kosztuje 65 centów, więc zapłaciłam euro 30 za te dwie. I dwie paczki czerwonych ziemniaków na obiad, na dzisiaj i na jutro. I one mi wyniosły 2,20 paczka. To są ziemniaczki, które przeznaczę na dzisiaj, a także na jutro do sosu. A może zrobię kluski kładzione, nie wiem jeszcze, zobaczę, jak ten czas pozwoli. Te rzodkiewki dołożę sobie do surówki z tuńczyka, z awokado. Z tego mam tutaj dwa awokado, jak to się mówi. Awokado wyniosło mnie 2,50 ta paczuszka. Do tego Comcommerce euro sztuka, a kupiłam dwie, to za 2 euro. To będzie przeznaczone do surówki z awokado. Surówka i z tuńczyka też dołożę surówkę z tuńczyka, też awokado będzie. Natomiast kupiłam sobie desery z Mony, chiplota i lemoniadka, czyli z cytrynka z limonką. Są bardzo dobre, uwielbiam je. I taki deser. Jest podobny do tego, co u siostry jadłam w Niemczech, tylko w mniejszej ilości. Mniejszej. Do tego mam serek Brie Prezydent, pleśniowy, mini, bo tylko ja jem, bo mój nie lubi. Do tego papryczka czerwona też zrobię, będzie przeznaczona do surówki z tuńczykiem. No i zestaw sałat trzech. Będzie, umyję, bo tu są w korzeniu. Umyję i będzie na kanapki do pracy.
Tutaj kordinder, czyli kolendra do sałatki z awokado. A tutaj mam grzyby żywe, już poobrane i pocięte. Z cebulką będzie do sosiku z karkówką. Zobaczę, co jeszcze. Zobaczę. No i banany za euro. Cebulka też do surówki z awokado. Winogronko. No i pomidory takie też do surówek. To wszystko. No i ten w sklepie wyniósł mi rachunek 53 euro i 60 centów po odciągnięciu bonusu. A bonus wyniósł euro 90. To jest cały mój zestaw haulu zakupowego spożywczego z trzech sklepów. Ale powiem Wam szczerze, kochani, że żywność poszła w górę i to bardzo. Więc do zobaczenia. Pa!